Siemka, jeszcze przed startem tego filmu chciałem powiedzieć, że wraz z Heroeskiem i Filikiem organizujemy dla was mega giveaway. Do wygrania będziecie mieli PaySafe Carda lub kartę Google Play. To już zależy od was, co wygrany wybierze. No i żeby wygrać, wystarczy spełnić cztery proste punkty. Pierwszy to zostawić subika na moim głównym oraz na moim drugim kanale Torii Dwa oraz na kanale Heroeska i kanale Filika. To jest podstawa, nie wolno oszukiwać, do wszystkich linki macie w opisie jak coś. Następnie trzeba zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, też jest to ważne. Następnie trzeba napisać w komentarzu biorę udział. No i jeszcze na koniec wbić na nasze Instagramy, do których też macie linki w opisie i trzeba je zaobserwować. Macie do nich właśnie linki w opisie, więc bez problemu je znajdziecie. Nie oszukujcie, bo wszystko będzie sprawdzane i przykładowo jak ktoś nie spełni jednego punktu, a wygra, no to nie będzie mógł dostać nagrody. A myślę, że warto wziąć udział, bo nie jest to nic trudnego, a taką nagrodę fajnie sobie przygarnąć. Wyniki będą już gdzieś za tydzień w jakimś moim odcinku. W tym klanie każdy z członków ma zastępcę dowódcy. No oczywiście oprócz dowódcy, serio, to nie jest clickbait i w tym klanie też nie ma mało osób, bo jest w nim naprawdę sporo. A każdy ma zastępcę dowódcy, naprawdę jest to mega ciekawe i w tym odcinku wam to pokażę. Ale najpierw jak możecie zostawić na wstępie łapeczkę w górę, dawajcie mordeczki, bo ten, patrzcie, patrzcie, doszła do mnie nowa kolekcja bluz z Nike'a, więc każdy, kto zostawi lajka, dostanie ode mnie bluzę z Nike'a. Piękny rym. Jak chcecie taką dostać, to zostawiajcie łapeczkę w górę. Oczywiście żartuję, ale kto może zostawia lajkacza. Oprócz tego subskrybujcie mój kanał, bo zbliżamy się już tutaj do bardzo fajnej liczby. A ja będę już przechodził do tematu. A nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Dodam tylko, że właśnie ten pomysł na odcineczek podrzucił mi mój widz, Lord Drevs, dzięki ci wielkie mordko. Wy jak też macie jakiś ciekawy pomysł na właśnie mój odcineczek, to podsyłajcie mi na moim Instagramie Toriety, do którego link macie w opisie, polecam go zaobserwować. A więc dobra, już sobie wchodzę w kluby i teraz będziemy musieli wpisać I D tego klanu. Sprawdzałem, klan ten istnieje, więc na spokojnie. A więc I D tego klanu to jest dwa osiem Y Y Q dwa Y Q dziewięć. Mam nadzieję, że dobrze przepisałem i tak jest. Klan Niewinnych, tak on się nazywa. No już w ogóle nazwa jest w miarę śmieszna, ale zaraz zobaczycie to, jak w niego wbiję. <laughs> To dopiero będzie niezłe. Uwaga, no więc tak to się prezentuje. To jest chyba klan jakichś youtuberów. Wbijajcie na kanał Lord Drevs Gaming i cyfer dwieście. No możecie wchodzić śmiało. No i dobra, niewinny jest tutaj dowódcą, ma najwięcej pucharków, <laughs> a reszta, co jest już niżej, to wszyscy mają zastępcę dowódcy. Patrzcie, ja tutaj zjadę na spokojnie. <laughs> No sami spójrzcie, bez kitu, wszędzie jest jakiś zastępca dowódcy, co jest grane? Ej, nie, to jest niemożliwe, poczekajcie, to jest trzydzieści osiem osób i każdy ma zastępcę dowódcy? Czekajcie, sprawdźmy to jeszcze raz, pojadę powoli. Mm, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, wszystko na razie jest, Frytek ma. Nie, Frytek ma członka, patrzcie, jest jeden członek, czyli okej. Czyli jedna osoba nie ma zastępcy dowódcy z tego co widzę, jest to Frytek. Dajcie Frytkowi zastępcę dowódcy, bo wbił i jako jedyny nie ma. <laughs> Biedny jest. Ej no, czekajcie, yy, zastępca, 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 no to już każdy ma. W ogóle jestem ciekaw, jak to u nich wygląda, czy po prostu ktoś wbija do klanu, mówi dajcie mi wicę i wy mu dajecie? <laughs> Jak tak, to naprawdę ciekawie, ale ostrzegam cię niewinny, uważaj ziomek, bo jakbyś tak każdemu rozdawał zastępców, no to wiesz, co się wtedy może zdarzyć, nie?
Więc no, y, lepiej nie ryzykować, zastępców ja polecam dawać tylko osobom zaufanym. Ale oczywiście twoja decyzja, rób ta co chce ta, to tylko taka była porada ode mnie. <laughs> Powiem ci, że naprawdę ciekawy klan, bo rzadko takie coś widuję. Swoją drogą wpadajcie do mojego klanu Kolce Spike, aktualnie macie tutaj dwa wolne miejsca, y, ja wrzucam ten odcineczek później, więc nie wiem, czy jeszcze będą wolne miejsca, ale co jakiś czas miejsce się zwalnia, więc śmiało wpadajcie, Kolce Spajka, jesteśmy wysoko w topce polskiej. A na koniec tego filmu przydałoby się zagrać jeszcze giereczkę i ja sobie wezmę do tego Bo, y, gdyż chcę po prostu użyć jego pięknego gadżetu, którego bardzo lubię. Y, No więc dobra, odpalam już sobie giereczkę, Mm, a właśnie, właśnie, jeszcze powiem wam takie jedno fajne słowo, które będziecie mogli napisać w komentarzu i wtedy będę widział, yy, że oglądacie do końca. Nie obiecuję, że przypnę wam serduszko, bo pod tym filmem coś czuję, że będzie dużo komentarzy, gdyż no jest giveaway. Ale no jak napiszecie, to może akurat mi się uda zobaczyć, że napisaliście i wtedy będę widział, że oglądacie do końca. Więc oglądajcie do końca, oglądajcie. A my sobie zniszczymy jeszcze tutaj yy, tą... Albo i nie. Dobra, zniszczymy chyba, zdążę bez problemu przed tym dżinem. Yy, no i teraz mogę iść sobie w krzaki i po prostu ładować sobie ulta, chyba że temu dżinowi coś odbije. Dobra, zrobimy to tak, nice. Yy, no nie, no zbija mi to, tak średnio to postawiłem jednak, ale patrzcie, on deda, dobra, mamy killa, bardzo dobrze. Widzicie, chciał tutaj z nami kozaczyć, no i wyszło mu to na marne, bo ja tutaj sobie już będę teraz nabijał bez problemu gadżecik, w sensie ulta, yy, bo gadżet mój jeszcze żyje, więc jest gites. Zostało oprócz mnie, o, już mam naładowany. Zostało oprócz mnie jeszcze czterech, tutaj jest Tatara, dobra, możemy ją jakoś ładnie tutaj zaatakować, oj, trzeba uważać, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, pani Taro. Dobra, nie powinna mnie tutaj w tym miejscu przynajmniej zaatakować, okej, dostała tam raz, oj, to był błąd, to był naprawdę błąd. Ja sobie idę jeszcze raz nabić ulcika, póki mam, to trzeba korzystać, co nie? Jeszcze nikt mi tego nie rozwalił. A i Tatara ma mega low H P, więc my ją tutaj rozwalimy, dobra. Spróbujemy jeszcze tak to zrobić. Ała, ała, dobra, stawiam sobie nowy, kurde, już mi rozwalił. Ajajaj, no chociaż raz by dostał, on ma osiem cubów aż, będzie ciężko wam powiem. Będzie na pewno z nim ciężko, ja tutaj spróbuję sobie tak zwinąć, okej, to postawiłem tylko, żeby mnie nie zaatakował, chociaż i tak. Oj, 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 dobra, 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 sytuacja troszkę opanowana, no czemu to na mnie leci? Jeszcze uciekłem. <laughs> Patrzcie, jeszcze dostał, no nie! Oj, ale to było ładne, musicie przyznać, że to było ładne i żyje dalej, siedemdziesiąt. <laughs> Zabiłem go, co to jest za gierka? No z tamtym już nie mam ewidentnych szans, bo zobaczcie, ile on ma cubów, ale X D. <laughs> Co tu się odwaliło? Dobra, dostał, jeszcze walczymy, pamiętajcie, nie wolno się poddawać, patrzcie! Tak, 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 kurde, nie dostał. Oj, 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 ale ładnie to zagrałem, musicie przyznać. Ej, za to należy się łapeczka w górę i subik. Kurde, ej, to była kozacka gierka. Dobra, ja dziękuję wam, mordeczki, za wytrwanie do końca. Wbiliśmy sobie Bo na osiemnastą rangę, więc nice. Yy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika, wbijajcie na wszystkie social media, które macie podane w opisie. Yy, no i co? Trzymajcie się do kolejnych filmów. Hejka!